Ona wciąż go kocha, permanentny stan, dobę już od roku dzieli na dwa, kiedy w dzień na jawie o nim myśli, nocą kiedy śni.
Witajcie w miasteczku westernowym Mrągowil,
I don't know where I've been, I don't know where I'm going. Been holding on to the past, but this life keeps on moving.
gdzie odbywa się ósmy z kolei Rajd Koguta.
Don't you worry about me, I'm gonna leave this all behind tonight. And it may take a little time just for us to get it right. I could turn back now and leave this all behind. I don't know if I'll ever make it out alive. I could turn back now and leave this all behind. I don't know if I'll ever get out alive.
Jak z perfumatów to nie bij. O, to ja się prysnę.
Where I'm going. Been holding on to the past, but this life keeps on moving. If you're worried about me, no, I'll make it back home to you. Don't forget me when I'm gone, 'cause right now I just got to be free. I can turn back now and leave this all behind.
Co pan prowadzi?
Dużego Fiata 125P.
Ile taki samochód kosztuje?
Około 15 tysięcy, 16.
Co to za samochód?
Nysa 522, mikrobus.
Ile taki samochód kosztuje?
A różnie tam, no za 20 tysięcy można kupić.
I could take you Far away, there's no escape.
Dziękuję. Czym Państwo przyjechali?
Łada Niwa. Po wielu przejściach.
Drogi jest taki samochód?
To zależy. Generalnie w dyszce można się zamknąć z kupnem jakiegoś auta, no, do odbudowy bardziej niż do jazdy, ale tak.
Czym Państwo przyjechali?
Skodą 120.
A drogi jest taki samochód?
No, różnie. <laughs> Tanie hobby to nie jest. <laughs>
Czym Państwo przyjechali?
Maluszek, Fiacik z 98 roku.
A ile taki maluszek kosztuje?
Został zakupiony maluszek miesiąc przed rajdem. Przed rajdem przejechaliśmy jakieś 70 km i ruszyliśmy w trasę. Koszt maluszka w tym stanie, tak jak jest w oryginale, koszt był 12 tysięcy.
I don't know where I've been. I don't know where I'm going. Been holding on to the past, but this life keeps on moving. It keeps on moving. It keeps on moving. I can turn back now and leave this all behind. I don't know if I'll ever make it out alive. I can turn back now and leave this all behind. I don't know if I'll ever get out alive.
Gotowi jesteście? No teraz ja wiem, że jesteście gotowi.
Do Mrągowa droga cię prowadzi. Czujesz, jakbyś złapał w żagle wiatr. Dawno temu ktoś mi tak poradził. Jedź tą drogą, poznasz inny świat. Gdy ktoś powie, ta muzyka nie jest twoja, taki słodki hamburgera smak. Powiedz, że tu nikt nie śpiewa o kowbojach, tylko o kimś takim jak wy i ja. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, do Mrągowa nad jezioro Czos. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wiejska droga to świeży wiatru powiew, zapach złotych falujących zbóż. Jeśli tylko zechcesz, zawsze Do niej, nawet gdyby drogowskazy pokrył kurz. Gdy dopadną cię nieszczęścia i złamią, pozostanie tylko modlić się do Boga. Ty pożegluj ku jedynej swej przystani. Wszystkie drogi poprowadzą do... Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, do Mrągowa nad jezioro Czos. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Kamil solo! Gdy poznałeś czar tych kilku dni, wiesz już, jak smakuje w czosie woda, więc nie muszę chyba mówić ci, dokąd teraz nas prowadzi droga. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, do Mrągowa nad jezioro Czos. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Teraz wy! Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, do Mrągowa nad jezioro Czos. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko Kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Słuchajcie, ponieważ dzisiaj jest Dzień Dziecka, to ja mam taką dla dzieci właśnie zwroteczkę, którą kiedyś napisałem dla przedszkolaków, jak występowałem na scenie. Ona brzmi tak, nie wiem, czy wszyscy znają. Nawet pies, co urwał się z łańcucha, biegnie prosto, gdzie prowadzi droga. Już nie będzie więcej pana słuchał. Ma to w nosie, <laughs> biegnie do Mrągowa. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, do Mrągowa nad jezioro Czos. Kto tu raz przyjechał, nigdy nie żałował i na pewno wróci tu za rok. Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, a tych dróg chyba jest ze 100. Gdybyś tylko kiedyś chciał spróbować, tutaj możesz swój odmienić los. Tutaj możesz swój odmienić los.